Legendarnej już mapy Stumble Up w grze Stumble Guys chyba nikomu nie trzeba przedstawiać. Jest ona przecież tak trudna, że po jakimś czasie twórcy gry stwierdzili, że zrobią jej prostszą wersję, bo naprawdę mało kto był w stanie przejść tą mapę. Trzeba było być Sigmą, aby tego dokonać. I od jakiegoś już czasu panuje trend w mapkach dla mnie z trybu kreatywnego, żeby robić kolejne edycje Stumble Upa, czy to trzy zero, sześć zero, czy nawet Stumble Up dziesięć. I dzisiaj w te customowe mapki zagram, ale do tego wszystkiego zobaczę mapy, na które widzowie poświęcili nie jeden, nie dwa dni, a aż tydzień albo dłużej, czy nawet zagramy w The Doors, gdzie dobrze byłoby nie wybrać złych drzwi. Żeby tego było mało, to w Stumble Guys w sklepie popatrzcie, jakie są oferty. Pudełka z nagrodami, gdzie można znaleźć skiny. Naprawdę rzadkie, bo niektórych z nich po prostu nie mam. Czy tego gościa, czy tutaj tego, czy właśnie tego. I niby mogę je dostać za kilkaset klejnotów? Tego gościa? Serio? Za trzysta klejnotów? Obejrzyj ten film w całości, żeby przekonać się, jak to wyjdzie. Mega śmieszne jest to, że jeszcze wczoraj mieliśmy w wydarzeniach Stumble and Seek, czyli chowanego szalonego właśnie w Stumble Guys. I tak jak u mnie ta mapka pozostała jeszcze na gierkach tych, wiecie, niestandardowych, tak w wydarzeniach ona u mnie też zniknęła. Zacznijmy sobie od pudełka z nagrodami, ale uwaga, rzadkiego. Dokładnie tak. Mamy tutaj skiny coś specjalnego, mityczne, legendarne, no aż właśnie do rzadkich. Niestety, najwięcej procentów jest na to, że dostaniemy totalnie nic, ale uwaga, sprawdźmy to! I trzy, dwa, jeden, pa! No... Człowiek wiedział, ale i tak się łudził. Tych pudełek będę miał jeszcze dwa i tych także będę miał jeszcze dwa. Dlatego teraz zagrajmy w tą genialną mapkę Giant Room. No i popatrzcie tylko, jak tłusto to wygląda. Mamy totalnie park rozrywki zamknięty w jakimś pokoju. Niesamowitą robotę zrobił ten widz. Naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem. I zaczynamy. Widzowie, kozacko byłoby mieć swojego skina w Stumble Guys, a możemy to osiągnąć jednym sposobem. Jak najwięcej osób musi wpisywać na końcu sklepu kod ABRA, dlatego zrób to teraz i powiedz o kodzie ABRA swojemu znajomemu, mamie, babci, komukolwiek. Kod ABRA. Muszę tylko przekminić, którędy powinienem, słuchajcie, pójść. Wydaje mi się, że totalnie środeczkiem. Oczywiście, że tak, więc jedźmy. Ej, ja chyba nigdy w życiu w Stumble Guys nie widziałem tak malutkich tych kuli do kręgli. Czekaj, co tu się dzieje? Nice! Dobra, jedźmy, słuchajcie, tak czy inaczej tędy. Teraz mamy sobie podejść tędy i to ma nas, słuchajcie, wyrzucić aż tutaj. Dobra, okej, nie wiem, niestety nie mam pojęcia, słuchajcie, w których miejscach będziemy mieli checkpointy, a w których ich mieć nie będziemy. Dlatego mocno trzymajcie kciuki, żebym nie spadł na dół, bo wiecie, checkpointy działają, kiedy ty zginiesz, a tutaj raczej się nie da zginąć. Ej, czy to jest prysznic? Czy to jest latarnia? Ej, nie mam pojęcia, co to jest, ale wygląda kozacko. Ej, naprawdę wygląda strasznie grubo. Strasznie gruba rzecz. Co To jest? Ej, mega, naprawdę mega, dobra. Lecę tak czy inaczej tutaj, lecę tutaj. Czy mogę na tym stanąć? Okej, mogę na tym stanąć, licząc na to, że słuchajcie, to jest checkpoint, jakby ktoś pytał. Okej, polecę sobie teraz tędy i tutaj uwaga, mamy taką śmieszną atrakcję, która właśnie może mnie, słuchajcie, zrzucić na sam dół, dlatego ja, jako że nie chcę spaść na sam dół, to pójdę sobie... Aha, okej, dostałem checkpoint. Ej, ale naprawdę nie mogę tutaj przejść, yo! Nieźle gość to zablokował, słuchajcie. Dobra, to przeskakujemy sobie tutaj i teraz tak, mamy takie placki. Okej, nigdy w życiu, chyba naprawdę nigdy w życiu nie widziałem wolniej kręcących się placków. iks de! Ej, to jest kozak! Na zasadzie, że on mógł tu postawić po prostu zwykły jakiś różowy klocek, kwadracik, który by się nie ruszał. A postawił coś takiego i to jest taki sam efekt, jakby się nie ruszało. Ale jednak jest ładne. Jednak coś tutaj, słuchajcie, się dzieje. Ej, popatrzcie. No nie! Jak on to wykmini? Jest! Mamy checkpointy, widzowie! Omega, jak się cieszę, naprawdę, słuchajcie. Jak się cieszę z tego, że mamy checkpointy, jak dobrze, naprawdę. Ja... Nie! Dobra, jestem tutaj na tych trampoliniarzach, janiarzach, janach i teraz uwaga, muszę sobie z tego wskoczyć na to i zaraz mamy metę. Ej, bardzo fajne obi, co nie? Jak w jakimś Robloxie. Teraz można na to wszystko popatrzeć i takich mapek potrzebujemy więcej. Przypominam, że ja na odcinkach gram tylko w naprawdę dopracowane mapy, więc jeżeli macie kody, to piszcie w komentarzach szybko. Koło kwarc dalej jest dla nas nowe. Ono jest od wczorajszego odcinka, dlatego ja dalej będę nim kręcił. Oczywiście stracimy mnóstwo pieniędzy. <gasps> Dawaj ten skin, no nie! Ej, dobra, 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 dobra. Mam już tysiąc odcinków ze Stumble Guys na tym kanale, a dalej się nabiera na to, że dostaniemy coś takiego. Ale dawajcie, słuchajcie, otwieramy kolejną rzadką skórkę, potem będziemy otwierać te boksy epickie i zobaczymy, czy faktycznie jakaś nowa rzecz z tego wyleci. Trzymajcie mocno kciu... Nie no, pff, dobra. Akurat w te rzadkie boksy to ja średnio wierzyłem. Nie mówię, że one są beznadziejne, ale naprawdę średnio wie-, nie, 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 dobra, dawaj, słuchaj, dawaj tutaj, dawaj to, nie koło szpanerów, tylko koło kwarc i kręcimy teraz nie jeden, aż dwa razy. Czyli mamy dwie szanse na wygra... No okej, o tego mam. Tego leniwca już posiadamy. A czy ty posiadasz koszuleczkę Abra Team? Jeżeli tak, to pochwal się w komentarzu, wariacie. Nie no, pochwal się, naprawdę, pochwal się. Uwaga, bo ja dostaję drugi raz leniwca, let's go. Pamiętajcie, koszuleczki na w w w kropka abra i ty. A, dobra, trzy razy, zróbmy to, słuchajcie. Straćmy te klejnoty. Wy zawsze, jak widzicie, że tracę kasy, to macie takie aha, ha, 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 Abra, ty debinu, ty debinu, tracisz kasę. No tak, mi nie jest wtedy do śmiechu, gdyby ktoś pytał, w ogóle nie jest mi do śmiechu, ale już się z tym pogodziłem. Deb. Dobra, dawaj, dawaj, jedziemy, jedziemy. Może tym razem dopiszę nam się... O, tego mityka nie mam, on te...
No tak, on też byłby fajny, ale nie, nie, bo po co mi go dać? To teraz zagrajmy w fabrykę piłek. I to jest mapa od gościa, który zepsuł mi komputer dwa dni temu. Jeżeli oglądaliście do końca, to wiecie, o co chodzi. Wiadomo, ja się nie obrażam ani nic. Po prostu śmieszna sytuacja. I gość zrobił kolejną mapę, więc pewnie znowu spali mi komputer. Pozdro. A, żeby nie było, to jest mój ping przed zagraniem w mapę. Jeżeli oglądaliście, to serio rozumiecie. No dobra, fabryka piłek. To nie jest fabryka, to jest dwa bryka. No i spoko. Zobaczymy, o co tutaj chodzi. Mamy nawet ładną mapkę, naprawdę. I ta mapka tetrisowa, która wtedy zepsuła mi kompa, też była śliczna. Muszę przyznać, gość bardzo ładnie buduje. Naprawdę mega kozacko, gościu, budujesz, jeżeli oglądasz ten film. I teraz tak, nie wiem, co my mamy tutaj do końca zrobić. Znaczy, mamy parkour, tylko ja się naprawdę boję, żeby uniknąć, słuchajcie, właśnie zepsutego komputera. To tutaj nie wiem, co zrobić, ale przekonamy się o tym. Dobra, podchodzę sobie tutaj. Okej, ewidentnie jednak tam nie podchodzę, gdyby ktoś pytał. Dobra, więc wskoczymy sobie tutaj, słuchajcie, i teraz z tego muszę sobie wejść. O! To jak ja niby mam to zrobić? O ty cwaniaczku, wariaciku! Ej, dobra, tutaj to akurat nic nie zrobiłem źle. Ja wiem, że tu są kolce, ale nie wydaje mi się, abym zasłużył, słuchajcie, na te uderzenie kolcami. No dobra, to może, słuchajcie, my musimy wejść na to... Nie no, poczekaj, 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 poczekaj. Jak my mamy to... Czy mogę na tym... Trochę się cykam, bo tam jest, słuchajcie, trampolina. Dobra, a spróbuję jeszcze raz na... Okej, mogę na tym stanąć, tylko nie mogę być za blisko kolców. Dobra, czyli nie idę jednak tą taśmą. To jest, wiecie, taka taśma, jak faktycznie do robienia zabawek. No nie? Jakaś taka produkcyjna. To nie muszą być zabawki, to mogą być, kurde, butelki do Coca-Coli, no. Wiecie, o co chodzi. Dobra, ale my mamy tutaj, słuchajcie, trampoliniarza Janiarza Jana i teraz tym sobie wskakujemy na sterowiec. Okej, mamy kolejną jakąś taśmę produkcyjną. Ej, fajna mapa, naprawdę fajna mapa i póki co ping pięćdziesiąt, gościu! Jest git! Pał, pał, pał! To szybki strzał. Dobra, słuchajcie, wchodzimy sobie tutaj i... O, boję się, że tutaj, słuchajcie, z kolei wpadniemy w jakieś kolce, ale kurde, no chyba muszę tu zejść, no chyba nie widzę innej za bardzo opcji, co nie? No tutaj też, słuchajcie, nie ma żadnego przejścia. Dobra, i teraz, słuchajcie, którędy? Teraz pytanie... Aha! Tam jest winda! O cię piorun, ale jak on ładnie ją zrobił. Ej, wow! Wow! Ej, takiej windy to ja jeszcze w Stumble Guys, słuchajcie, nie miałem. Przy... O kurde, muszę być naprawdę blisko, słuchajcie. Muszę być naprawdę tutaj blisko, trzymać się. Okej, to jest właśnie gdzieś tu... O, nice! Nice. I gdzie teraz? Na to coś. Ej, kozackie! Ej, to jest przekozackie! Ha! Nice, naprawdę nice. No i patrzcie, tam jest jakiś samochodzik faktycznie z metą, który w ogóle wygląda ten samochodzik jak właśnie jakaś zabawka. Wow! Ej, takich mapeczek potrzebujemy, słuchajcie. I to nie wygląda jak mapa, która była tworzona przez sto tysięcy lat. Serio. Ja nie mówię, że zrobiona jest w trzydzieści minut, ale chodzi mi o to, że nie spędził chyba nad nią gość tygodnia, a wygląda kosmicznie rewelacyjnie i to jest wręcz props, żeby nie było, no nie? Naprawdę szacunek dożywotni. Ej, stary, Więcej takich map poproszę. Dajemy tutaj dziesięć na dziesięć i uwaga, nie spaliło mi komputera, to duży plus. Kodzik do mapki macie tutaj. A ja natomiast, słuchajcie, mam kolejne rzeczy. Najpierw zakręcę sobie tak, kołem kwarc cztery razy. Dokładnie tak, bo kręciliśmy w tym odcinku raz, kręciliśmy dwa, kręciliśmy trzy i teraz kręcimy po raz czwarty, widzowie. Skibidi Toilet, dokładnie tak. Ej, co myślicie o tym? O, Neon Punk epicki, nowy skin, dobrze. Ej, co myślicie o tym, żeby Skibidi Toilet było w Stumble Guys? O kurde, ale ja bym chciał taką współpracę. Grasz se w Stumble Guys jakimś kiblem zaszczanym. Ej, to by było genialne, naprawdę. Jakby totalnie bez beki to mówię, to by było przegenialne. Ale tymczasem mamy nową epicką skórkę i spuchniętego Tomasza. Dobra, to dajmy ją teraz. O kurde, bądź mądry i ją znajdź. Ja już nawet nie pamiętam, jak ona wygląda, co nie? O, to jest ona, to jest ona, to jest ona. Neon Punk. No nie jestem fanem tego skina, ale słuchajcie, im więcej skinów ma, tym mniej mi brakuje, żeby mieć wszystkie, więc jakby, wiecie, to jest spoko. Przypomnę, że ja kiedyś miałem wszystkie skiny w całej grze, ale potem oni zaczęli robić głupie oferty, że na przykład są niektóre skiny tylko na telefon. To jest, to jest mocne. Dobrze, dobrze, panie Bobrze, to może jakiś Stumble Up, może sześć zero, co wy na to? Jakby to jest dobry pomysł. Uwaga! Mało checkpointów. Uwaga, nie podoba mi się ta informacja, ale zobaczmy, może nie będzie aż tak źle. Okej, mapka jest rozbudowana. Liczę na to, że jednak słowo mało checkpointów oznacza, no nie wiem, chociaż pięć checkpointów na takiej mapie. No bo wiecie, jakby słowo pięć to już można by pomyśleć, że całkiem sporo, całkiem nie mało tych checkpointów, ale ta mapa, słuchajcie, jest, no widzicie, mega, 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 mega długa, co nie? Więc serio, te pięć to może nie być aż tak strasznie mało. Dobra, tutaj sobie tędy przechodzimy. Ej, do... Było dobrze. Już oczywiście nie jest, ale było dobrze. Yo! Dobra, robię to jeżem, panie jeżu. A jednak nie robię tego panem jeżem. No dobra, ale słuchajcie, tutaj był checkpoint, nie wiem, czy zauważyliście. I ja to bardzo sobie cenię. Dobra, tutaj słuchajcie, unikamy tego. Dobrze, dobrze, dobrze. Właśnie to trzeba robić na mniejszej spince, na zasadzie, że więcej luzu i będzie po prostu łatwiej, co nie? Dobra, czyli tak, tu się właśnie ładnie, pięknie odbije. Tutaj sobie pójdę w ten sposób. Tutaj, słuchajcie, mamy trampolinkę, która nas prowadzi. O kurde. No dobra, na tamtej mapie mówiłem, że te właśnie śmieszne rzeczy są bardzo, bardzo wolne, a tutaj były bardzo szybkie. Okej, trzymam mocno kciuki, że to jest kolejny checkpoint, bo ja lecę dalej. Okej, mamy tutaj mocny odbijacz, ale ja olałbym, słuchajcie, ten mocny odbijacz, bo wiem, że tam, słuchajcie, to nie wyjdzie, słuchajcie, że to, to się, to się źle skończy z tym mocnym odbijaczem. Ja bym wolał, słuchajcie, tutaj zrobić to tak. Okej, nice. Dobra, pół, pół. Ej, mega póki co miło się gra. Oczywiście ja to zaraz, spokojnie, ja to wykrakam. Wiecie, jak to jest. Ja zawsze mówię, ej, jak miło się gra! A potem nagle jest sytuacja, w której, yy, no właśnie już nie jest za miło, ale póki co jest bardzo miło. O, jednak ten odbijacz nie był jakiś bardzo mocny. Spoko. Nie, okej, to mogłem tam też się zatrzymać na tamtym od... O kurde. Odbijaczu. <laughs> O kurde. Ej, to było mocne, ale przywaliłem głupim, pustym łbem. Abera, lele. Dobra, okej. Tutaj lecimy sobie. Pu, pu! Dobra, i teraz tak, słuchajcie, czy ja mogę ominąć to, bo ja się naprawdę... Ja...
Dobra, zrobię to. Zrobię to dla was, bo wy macie bekę, że ja zaraz się tu spalę, ale ja się przyłożę. Aaaa, przyłożyłem się! Ciężka praca popłaca, można powiedzieć, widzowie. I teraz tak. Oj, miałem skoczyć tam? O kurde. Nie, chyba, chyba nie miałem. Dobra, chyba tędy, chyba jednak tędy. Bo coś czuję, że powinienem, słuchajcie, pójść na tamtą trampolinę, ale może jednak nie do końca. Dobra, polecimy sobie teraz tutaj. Liczę na to, że to jest checkpoint w jakiejś formie. O kurde. O kurde. Proszę, proszę, proszę powiedz, że tam był checkpoint! O kurde. Ej, serio checkpoint jest dopiero tutaj? No to gość sobie grubo zażartował. Jakby... Eee, nie bardzo wiem, co powiedzieć. Ale patrzcie, gdzie jestem! Okej, let's go! Jestem, słuchajcie, już tutaj. Nie wiem... Wła- Aha, dobra. Właśnie nie wiem do końca, którędy iść, no bo tak, te mi trampolin... Jakby tutaj są te pla... Nie! Nie! Nie, bo to nie było... Jezu, przecież ja to przeszedłem! Ja, ja, co, co tu się stało? Eee, no dobra, nie bardzo wiem, co powiedzieć, słuchajcie. O kurde. No nie bardzo wiem, co powiedzieć, słuchajcie. No nie bardzo wiem, co powiedzieć. O kurde, jeszcze lagi. No ładnie. Dobra, jestem, słuchajcie, gdzieś tutaj. Nie wiem, czy w ogóle miałem tutaj przyjść, ale wydaje mi się, że tak. Mam nadzieję, że, słuchajcie, tu jest gdzieś koniec tej mapy, bo naprawdę jestem tak, słuchajcie, już wkurzony. Nie mówię, że mapa jest zła, absolutnie nie. Ale naprawdę, postawić checkpoint, stary, to by nic nie kosztowało. No co tu się dzieje na tej mapie? Ej, to ja w ogóle nie wiem, o co chodzi. Ej, naprawdę ja się gubię, bo nie wiem, którędy mam iść, bo popatrzcie na to. O, przynajmniej tu jest checkpoint, dziękuję. <laughs> Tyle dobrego. Ej, ale naprawdę, słuchajcie, ja nie wiem, co się dzieje na tej mapie. Nie wiem nawet, którędy mam iść, to jest masakra, słuchajcie. Dobra, pójdźmy sobie może tutaj. Okej, i teraz tak. No nie, no nie, no! O, jestem oazą spokoju, ale naprawdę, <laughs> naprawdę jest ciężko. Eee, no tak. Ej, wystarczyłoby zrobić checkpointy, naprawdę. To jest pięć sekund roboty, wariacie. Proszę, proszę, następnym razem zlituj się nade mną. Dobra, zobaczmy, słuchajcie, ostatniego tego rzadkiego boksa. Jestem ciekaw, co tutaj, słuchajcie, wyleci. Czy coś właśnie sensownego, czy też nie. Okej, dobra, te rzadkie... No kurczę, wiecie, ja to mówię ze swojej perspektywy. Mi się to średnio opłaca, bo ja raczej takie wszystkie te bardziej mało rzadkie rzeczy to mam. A co gdybym wam powiedział, że teraz mega, mega hard The Doors hard cztery zero muszę wybrać naprawdę dobre drzwi, bo inaczej ktoś usunie mi Stumble Guys z komputera, a ja szczerze mówiąc nie chcę mieć usuniętego Stumble Guys z komputera. No właśnie, tu będzie, słuchajcie, bardzo ciężko. To może być w ogóle bardzo długa mapa, no bo ja muszę wybrać dobre drzwi. Okej, jak mam to przejść? Mogę tutaj tak bokiem? Jakoś? Pliska? Okej, chyba nie mogę. E, to w takim razie... Jak? Aha, w... Ej, nie, dobra, serio, nie za bardzo wiem, jak mam to zrobić. Aha, chyba że właśnie ja mam na przykład tutaj zrobić, tak? I tu... Ej, dobra, a środkiem?
Ej, dobra, dobra, wariacie. O co? Aha. Eee, okej, przynajmniej mam checkpoint. I teraz mam wybrać dobre drzwi, prawda? A potem będzie tylko gorzej. Czyli tak, lecę sobie ten... O! Dobra, i czy tu będzie checkpoint? Mam nadzieję, że to będzie checkpoint. Okej, czyli tak, wybraliśmy, słuchajcie, już dobrze. To teraz tak, lecimy chyba od lewej strony, bo on pewnie zrobił jakiegoś takiego haha pranka, żebym właśnie miał tutaj... O kurde, jestem na samym środku. No dobra, ale to co, lecimy i tak od boku? No wiecie, inaczej się pogubimy. Czyli tak, tam się nie dało. Tutaj też jest złe przejście. O kurde, ej, ale map! Nie. Nie, no please. Ej, o co tutaj chodzi? Ej, o co tu... Widzieliście mój ping? Widzieliście, że jest dobry. Dobra, tutaj też przejście jest złe. Dobra, tutaj też było złe, słuchajcie, przejście. Czyli teraz, słuchajcie, wchodzimy sobie tutaj. O! O! Mamy to! Tylko no nie... Eee, co? Problem tych customowych trybu kreatywnego mapek jest to, że jak za dużo razy się spalisz, to wtedy laguje ci grę. Nie wiem, czy twórca tej mapki to przewidział, co nie? Bo tworząc tą mapkę tego nie widać. Tworząc tą mapkę właśnie tak nie jest. Okej, dobra, teraz było po lewej stronie, więc teraz poszedłbym, słuchajcie, od prawej strony, licząc na to, że tu jest właśnie przejście. Nie. Nie gadaj, że tu jest właśnie przejście. Nie gadaj, że ja właśnie je odkryłem. Bo jeżeli tak, to ja to zrobiłem na super, hiper intel... Co? Ej, dobra, chyba jednak nie zrobiłem tego na super inteligentnie. Znaczy, niby przechodzę dalej? A, a, a jak się wrócę... Co? Ej, dobra, nie ro-, patrzcie, mogę prze-, mogę to przejść, czyli, czyli tu powinien być jaka, jakiś checkpoint, jakaś forma checkpointu tutaj powinna być. Okej, trochę się gubię, słuchajcie, bo nie wiedziałem, co jest moim lagiem, a co nie jest tutaj lagiem. Natomiast teraz tak, słuchajcie. Ej, tu jest check... A, a mogę przejść ten... Ej, dobra, nie rozumiem, nie rozumiem, słuchajcie, dobra, no to po prostu przechodzimy każde, każde przejście, każde przejście, słuchajcie, będę teraz przechodził, licząc na to, że w końcu, słuchajcie, mi się... Czemu ten checkpoint nagle jest coraz dalej? Ej, o co tutaj chodzi, słuchajcie? No patrzcie, jestem coraz dalej! Ej, nie rozumiem, gubię się, słuchajcie, gubię się. Chyba troszeczkę za, za, zbyt skomplikowana jest ta mapa dla po prostu Stumble Guys, no nie? Ale dobra, jedziemy, słuchajcie, teraz tędy. No kurde, widzicie, co się odwala? Dobra, zaraz znajdziemy, słuchajcie, przejście. Zaraz znajdziemy to prze-, Uff, dobra, moja cierpliwość, słuchajcie, powoli się kończy. Ale dobra, przychod... X D. Dobra, jadę dalej, słuchajcie, jadę dalej, czyli tak, byłem tu... Eee, nie jadę dalej. No dobra, to teraz wejdziemy sobie tutaj. Okej, to też nas, słuchajcie, spali. No to jedziemy sobie tutaj tędy. No i znowu jest ten wykrze... Widzicie, ja nic nie robię, a się rusza skin. Dobra, to próbuję, słuchajcie, tutaj przejść. No nie, niestety nie da się. Gość zepsuł Stumble Guys, tylko tyle można powiedzieć. A ping, żeby nie było, dalej jest w normie. No to w takim razie, słuchajcie, teraz uwaga, epicka skórka po raz pierwszy dzisiaj. Zobaczmy. Tutaj już jest realna szansa naprawdę na to, że dostaniemy coś dobrego. Okej, to jest bardzo dobry traf, słuchajcie, może jakby, wiecie, no to jest duplikat. Ale serio trzeba przyznać, że gdyby to nie był duplikat, to ładny traf. No, Okej, ale nam zostaje, słuchajcie, jeszcze jeden taki box. Więc zanim go odpakuję, będę znowu kręcił kołem. W ostatnim czterokrotnym zakręceniu dostaliśmy nową skórkę. Tak, był, słuchajcie, ten neon właśnie gość, więc teraz znowu kręcimy od zera. I chyba przy trzecim zakręceniu wezmę, wiecie co? Znowu jakąś figurkę, patrzcie na to. Bo my tych figurek, słuchajcie, mamy trochę do odpakowania. Seria trzy. Bardzo mi się wczoraj spodobała ta seria trzy, bo między innymi właśnie dostaliśmy... O kurde, o kurde, dużą kamerkę to włączyło, X D! Ten, patrzcie, tornado dostaliśmy, albo dostaliśmy tego gościa świecącego, co nie? Więc ta seria trzy jest mega fajna, chociaż seria dwa tych minifigurek też była fajna. Więc dobra, biorę tą trójkę i teraz, słuchajcie, otwieramy. O kurde, to się nie chce otworzyć. Co jest? Ej. O kurde, ale ciężko było. To może, słuchajcie, świadczyć o tym, że... Ale pachnie! Ej, dobra, słuchajcie, no... No dobra, to jest totalnie zwykły gość. On już wam mówię, jak się nazywa. On się, słuchajcie, nazywa Viking Bjorn. Ale powiem szczerze, naprawdę jest nieźle wykonany. No naprawdę. Serio, popatrzcie na niego i on jest fajnie wykonany, ma fajne szczegóły i strasznie dziwnie pachnie. No to co, widzowie, zacieramy rączki. Popatrzcie, Gnome More Clothes. Okej, go nie mam. Italian Chefa też nie mam. Dodatkowo, słuchajcie, tego Godless coś tam nie mam. Star Seekera nie mam. To są już cztery skiny, których nie posiadam. A tego Shamrocka nie pamiętam, czy mam. Więc wydawać by się mogło, że to pudełko będzie naprawdę grube. Pamiętajcie, wpisujcie kod Abra i jeżeli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzu pudełko. A ja postaram wam się przypiąć serduszko. I teraz uwaga, epicka skórka, twoje nagrody i uwaga, uwaga, trzy, dwa, jeden, po! Chyba mam za dużo skinów w tej grze.